Sejm the Game. Gra od tych samych twórców jak Blok Ekipa, Alkoholipsa.
O nie, Pawełku, tak rozmawiać nie będziemy. Co znowu? Moją matkę k***ą nazwij, mnie chujem wybaczę. Ale od Słowackiego to się odpierdol, bo zabiję.
Tylko różni się tym, że spuszczamy łomot politykom, a nie ziomeczkom. Będziemy aktualnie udawać dobrego polityka w Polsce, ale każdy z nas wie, że nie ma dobrych polityków w Polsce, więc dzisiaj się to nie zmieni. Ale przynajmniej może zostawić łapkę w górę i suba dzwonek. E, dobra, musimy jakąś postać stworzyć. Myślę, że to będzie adekwatne.
Pora określić swoje poglądy, ale tak między nami nie przywiązuj się do nich. Wyborcy generalnie mają je w dupie. Teraz ważny moment, określ swój poziom uczciwości. Pamiętaj, że ta cecha w polityce raczej przeszkadza niż pomaga. Im bardziej uczciwy będziesz, tym trudniejsza stanie się gra, więc nie przesadzaj.
Dzisiaj będziemy uczciwi.
Witamy, panie pośle. Może kiedyś ktoś tak do ciebie powie. Na razie nie masz nawet marnego koła poselskiego. Szczerze mówiąc, nie masz zupełnie nic. Jesteś marną kreaturą, żądną władzy i pieniędzy. Idealny materiał na polityka.
Idealna nazwa. Żeby zostać politykiem, musimy zabrać wyborców innym politykom. Myślę, że to hasło będzie idealne.
Głosujcie na mnie! Jeżeli wygram, no to będzie się działo! Woda i d***i dla każdego!
Młody, coś ci się nie pomyliło?
Pan Komysz, jestem wielkim fanem.
Po pierwsze, żaden komysz, tylko Kasimir. Po drugie, mi to nie myślisz, że zagadasz wyjdzie spoko? Wieś to zawsze terytorium mojej partii i nie wejdzie mi tu żaden szczyl podkupywał elektoratu. Panowie, pokażcie gówniarzowi, gdzie jego miejsce.
Na razie w arsenale masz tylko prawy sierpowy. Wypróbuj go na panach posłach. Nieźle, ale i tak lepiej będzie się zabezpieczyć na przyszłość. Załatw sobie jakieś jedzonko, żeby móc się leczyć w trakcie walki.
Poznajemy nowe mechaniki takie jak kupowanie leczenia, czy chociażby zdobywanie sojuszników.
Co to za polityk?
Ja jako polityk ogłaszam, że również popieram prawa kobiet, dlatego jak mężczyźni dostają w pierdol, kobiety również. Musiałem rozprawić się z protestem rolników. Teraz polska debata.
Panie pośle, zacznijmy z wysokiego C. Podkreśla pan swoje wiejskie korzenie, a tymczasem w pana akcie urodzenia jak byk widnieje Warszawa. Jak pan to wyjaśni?
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Dobrze, zmieńmy temat. Obiecuje pan przywrócenie połączeń P K S na wieś, ale sam porusza się służbową limuzyną. Nie widzi pan tu rozdźwięku?
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Pytanie uzupełniające. Czy przestał pan już pić bycze mleko?
Yy, twoja córka robi gołe po kiblach, a twoja matka to chuj.
Tak trzymaj.
Teraz przychodzi nasz wróg Komysz. I żeby go pokonać, musimy zdobyć specjalną item. Ale oczywiście wcześniej walka.
I co to byłaby za polska gra, gdyby nie było nawiązania do papieża?
Proszę, to ci dopiero mocarny artefakt, to pewnie o nim mówiły lokalne legendy. Dziwne, taka szykowna rezydencja, a zegar zepsuty. Zatrzymał się na godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem. Cóż za zbieg okoliczności. Ale czy aby na pewno? Co się wleczesz?
Od razu powiem tak, może mam czarny humor, ale z papieża się nie śmieję.
Szmat drogi przed tobą. Przyspieszyłbyś trochę ruchy. Zachowujesz się...
Nie jestem jakoś tego wielkim fanem.
A niech mnie, sporo ich. Dobrze, że załatwiliśmy sobie wsparcie z samej góry. Kliknij na kołodzieja, wybierz ikonkę teczki i użyj kremówki.
Niech Bóg wam wybaczy, bo ja nie zamierzam. Nikt wam w to nie uwierzy. Żegnajcie.
Inaczej zapamiętałem barkę, ale skoro samemu Ojcu Świętemu się podoba, jak sam przed chwilą widziałeś, niektóre rzadkie, specjalne przedmioty pozwalają na chwilę wezwać do walki potężnych sojuszników.
Dobra, starczy. Muszę przyznać, twoje argumenty są silniejsze od moich. Ostatni raz taki oklep zebrałem od Pluska w dwa tysiące siódmym.
Pluski niech też ma się na baczności. Jeszcze przyjdzie kolej na niego.
Mój instynkt przetrwania podpowiada mi, że powinienem teraz zawiązać z tobą koalicję.
Słusznie, witamy na pokładzie.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Już niedługo się spotkamy, panie pośle. Już niedługo.
Jeżeli podobał się odcinek, serdecznie zapraszam do subskrybowania i łapkowania tego jebanego kanału.